Cześć wszystkim. Słuchajcie, mm, dzisiaj będzie filmik krótki, dlatego że tak, mam dwie braszki, dwie braszki Hamori, jedną w mniejszym stadium, drugą w większym. Obydwie są po wylinkach, obydwie są na pewno głodne, więc szybko sobie je nakarmimy. Eee, no i w sumie taki jest plan na dzisiejszy odcinek. Eee, tak na dobrą sprawę. Słuchajcie, jeszcze w ramach ciekawostki może pokażę Wam tutaj tubę, w której jest, proszę bardzo, heteropoda mała. Radzi sobie tutaj świetnie, mimo że ta tuba jest dosyć duża, więc zobaczymy, jak będzie rosnąć. Fajne ma przyrosty. Jak widzimy, nabombiona już jest. <clears throat> Ale to w sumie może najpierw krótkie intro. Słuchajcie, no jak widzimy, jest już nabombiona. Spróbujmy sobie ją jakoś może przybliżyć, jakby się udało. Czekajcie, tak żebym za bardzo... Kurczę, coś nie mogę tego powiększyć ani pomniejszyć. Nie wiem, o co chodzi. Coś się zwiesiło, no ale no nic nie zrobimy. O, idzie gdzieś, idzie. Słuchajcie, teraz może się uda to powiększyć. No spójrzcie tylko. Jest tak, żeby to nieruchomo, kurczę, utrzymać. Tak wygląda. Widać dupka duża. Więc za chwilę będzie kolejna wylinka. Ale jeszcze zanim zaczniemy do karmienia, pokażę Wam jeszcze jedno. Bo nie tylko heteropoda jest ciekawa. Tutaj mamy, słuchajcie, też Linothele sericata. Po wylince. W ogóle powiem Wam, że urosło się jej dosyć mocno. No spójrzcie, no jest już spora w sumie. Mm, nie będę tego otwierał na razie, ale no tak wygląda. Chociaż może ją też spróbujemy nakarmić, zobaczymy. Dobra, zacznijmy od, od braszek. Zaczniemy sobie od mniejszej Hamori. E, tak mi się wydaje. Uwaga, wrzucam świerszcza. Czy będzie jakaś reakcja? O, coś się działo. Tylko co to się wydarzyło? Nie bardzo wiem, co się wydarzyło. Zobaczmy na dalszą reakcję. Tak jakby pająk go zaatakował i się za chwilę go, wiecie, wystraszył, więc nie wiem, o co chodzi. Kurczę, i co, nie zobaczymy jakiegoś ataku?
No chyba nie. Wiecie, wiecie co, ja go lekko szturchnę. Chyba nie, pająk się chyba za bardzo postresował. Ale no nic, słuchajcie, ja zostawię tego świerszcza tutaj. No na pewno sobie z nim poradzi. O, patrzcie, świerszcz ucieka. Świerszcz ucieka. E, dobra, ja to przymknę, żeby ten świerszcz nie uciekł i zobaczymy za chwilę, czy się za niego złapie, czy też nie. Wiecie co, stwierdziłem, że skoro <clears throat> mamy już linotelę otwartą, też spróbujemy jej coś tutaj wrzucić. Może będzie coś spektakularnego chociaż raz. W ogóle patrzcie, ile jest muszek, kurczę, no tu jest wiecznie wilgotno. Także no to jest, kurde, niestety, ale nie do wiary, no. Nie mogę się ich pozbyć, więc... Patrzcie, no będzie uciekał skurczybyk. Ale to jest nic, wrzucimy go. O, o, coś jest bliżej. No nie, no nie wytrzymam z tymi muszkami, będę musiał zmienić ten pojemnik. Normalnie tego tu mnóstwo lata, słuchajcie. Naprawdę mnóstwo. No i co z tym świerszczem? No idź tam. Nie chcę iść. Zobaczcie, jaki dziad. Słuchajcie, no nic mi nie chce dzisiaj jeść. Może wrzucimy tu jeszcze trochę bliżej. Nie, pająk się cofnął. No zobaczcie. No nic, ja zostawię te dwa świerszcze, bo on summa summarum to zje, nie? Ale... Kurde, no tak nic nie zobaczymy. No dobra, no. Trudno. Słuchajcie, no lecimy z tą braszką. No miejmy nadzieję, że ona chociaż tutaj coś wchłonie. Chociaż jak ten, ten świerszcz tak będzie, kurczę, od niej uciekał, to też zobaczymy jedno wielkie G.
Coś tam zmierza w stronę brachypelmy. Widzimy. Widzimy. Uratuj, braszko, film, uratuj. Zaatakuj go, na pewno jesteś głodna. Patrzcie, no zero reakcji. No, świerszcz się zorientował. Pewnie, że ma tu do czynienia z pająkiem. Ale wrzucimy tu jeszcze jednego. I co? Nic? No patrzcie. Zero. Szturchnę tego świerszcza. Jeszcze. Patrzcie, no siedzi świerszcz centralnie przy pająku. No wejdź mu jeszcze tam. U. Kurczę, może on jest za duży. Wiecie co, no braszka na pewno stwardniała, kurczę, no bo ona jest <clears throat> już dobry tydzień po wylince. Więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale czekajmy, bo jeszcze idzie jeden. Jest, była walka, dobra. Udało się, chociaż jedna, chociaż jedna zaatakowała, złapała. Wiecie, biorąc pod uwagę, że ma tego świerszczola, to tego myślę, że wyciągniemy. Nie będę go zostawiał, no bo to wiecie, różnie może być. A drugiego zakładam, że i tak nie zje, więc jeszcze gdzieś tam świerszcz próbuję się bronić. Ale no niestety będzie ciężko. Będzie ciężko. No jest, no tak na dobrą sprawę w sumie to by było na tyle. To jest, wiecie, taki film, kurczę, na szybko, bez jakiegoś przygotowania większego, więc też nie ma co tutaj wymyślać czy przedłużać. Niestety czasami tak jest, brak czasu też mi teraz coś doskwiera, więc słuchajcie, no cóż, to zostawiamy tak jak jest. No, następnym film bardziej sobie przygotuję ta pra-, tak na dobrą sprawę. Spróbujemy ogarnąć jakąś większą ilość pajączków, mm, zwłaszcza, że jest co. No i tyle, no tak naprawdę. Tutaj mniejsza brachypelma widzę, że jeszcze świerszcza nie złapała, więc nie ma co na razie tam patrzeć. Także tym akcentem kończymy ten odcinek. Oczywiście trzymajcie się i cześć.